A w tej chwili powinien wystąpić przed Państwem dr Piotr Szkutnik z Uniwersytetu Łódzkiego. Niestety też w międzyczasie był telefon, ale mamy jego wystąpienie. Mamy jego wystąpienie i to wystąpienie w zastępstwie pana doktora Piotra Szkutnika Sławek Marchel. W tym momencie brawa mogą być takie same jak dla każdego innego prelegenta, tylko że zastępstwo, tak? Jest mikrofon. Jest mikrofon.
Wszystko jedno.
I zapraszam bardzo. Przydatność akt dziekańskich, dekanalnych do badań genealogicznych. Ja jeszcze tylko, przepraszam, tu jedno słowo. W międzyczasie pojawiła się nasza koleżanka Teresa. I jest pan Teresa. Tereską witam jeszcze raz oficjalnie tutaj w tym momencie. Wielkie, wielkie brawa. Witamy wszyscy, witamy, cieszymy się, że jesteś z nami. Fantastyczna niespodzianka. Proszę bardzo.
Dzień dobry Państwu. Bardzo mi miło, że mogę stać się niejako głosem kolegi Piotra Szkutnika, który, to mogę Państwu zapewnić, jest takim naprawdę pasjonatą genealogii i robi to i z pasji, i zawodowo. Więc myślę, że jego tekst będzie dla Państwa interesujący. Ale żeby nie przedłużać, przechodzę do czytania. W niniejszym referacie na przykładzie akt dziekana dekanatu brzeźnickiego, znajdujących się w zasobie Archiwum Archidiecezji Częstochowskiej imienia księdza Walentego Patykiewicza w Częstochowie, zaprezentowano przydatność tej dokumentacji do badań genealogicznych. Dziekani już w średniowieczu stanowili łącznik między biskupem ordynariuszem, konsystorzem a duchowieństwem dekanalnym. Jako zwierzchnicy dekanatu prowadzili w ramach swych kompetencji własną dokumentację, gromadząc wytworzone przez siebie akta. Dzięki nim możemy prześledzić realizację praw i obowiązków dziekana. Zachowane akta dziekańskie pochodzą głównie z XIX wieku. Akta dzieliły się na kilka grup. Jedna z nich składała się z woluminów dotyczących poszczególnych kościołów parafialnych znajdujących się w dekanacie. W osobnych woluminach gromadzono dokumentację dotyczącą danej parafii, w tym przede wszystkim zapisy dotyczące majątku kościelnego. Głównym rezerwuarem wiedzy na temat stanu posiadania probostw są inwentarze kościelne zwane fundi instructi, stanowiące spisy zdawczo-odbiorcze majątku probostwa oraz wizytacje probostw przeprowadzane m.in. przez dziekanów. Inwentarze kościelne mogą zawierać dane o chłopach pracujących na ziemi plebańskiej. Przykładowo w inwentarzu probostwa w Rząśni z 1795 roku podano: Chałup chłopskich, gruntowych plebańskich jest 7 z karczmą, dwie z nich tylko dobre, a reszta złe, stare, spróchniałe. Chłopów gruntowych plebańskich 7. Pierwszy Antoni Grzyb, drugi Mateusz Więdlak, trzeci Tomasz Baran, czwarty Wojciech Baran, piąty Franciszek Wlaźlak, szósty Jakub Więdlak, siódmy Andrzej Wawer, karczmarz. Z tych pierwszy tylko Antoni Grzyb ma pańskich wołów parę i wóz i pług. Źródła te informują również o kadrze parafii, w tym o pracownikach świeckich, jak na przykład nauczyciele lub organiści. W wizytacji generalnej parafii Rząśnia z 1810 roku podano: Paweł Bombolewski ma lat 46, zdolny, zna ceremonię, kant umie, pilny w swej powinności, obyczajów nienagannych. I dalej, uczycielem szkoły Kiełczygłowskiej jest Józef Hermański, żonaty, mający lat 40, nie najpilniejszy w wykonywaniu swoich obowiązków. Wzmianki o żeńskiej służbie plebanii można znaleźć w korespondencji i protokołach sporządzanych przez dziekana jako strażnika moralności księży w dekanacie. Przykładowo, dziekan 28 marca 1828 roku nakazał proboszczowi parafii Wiewiec, cytat, iżby zgorszeniem w domu swoim utrzymywaną kobietę imieniem i nazwiskiem Franciszkę Daniel natychmiast od siebie oddalił. Proboszcz stwierdził, że wyżej wymieniona gospodyni, cytuję, nie była dla niego żadną okazją do upadku, ale przekonał się, jak pisze dziekan, o nieuchronnej potrzebie oddalenia jej od siebie dla umorzenia złej o sobie opinii. W obecności dziekana Franciszka Daniel została odesłana do rodziców, zamieszkałych, jak podaje protokół eksmisji, na pustkowiu Jasiń zwanym, do małych kobiel dziedziczonych wielebnego Lange należących. Proboszcz złożył również deklarację, że wyżej wymienionej kobiety nie przyjmie już do swojego domu, jeśli byłaby tam postrzeżona, podda się jak najsurowszej karze. Spora część dokumentacji dziekańskiej zawiera różnego rodzaju statystyki i wykazy. Niektóre wykazy duchowieństwa dekanatu zawierają bardziej szczegółowe dane biograficzne, podając wykształcenie oraz drogę kariery. Były nimi specjalnie tworzone w postaci tabeli curriculum vitae księży dekanatu. Przykładowo tabela z 1833 roku zawiera m.in. informacje dotyczące miejsca pobytu duchownego w czasie rewolucji, czyli powstania listopadowego, oraz jakie obowiązki pełnił duchowny przed jej wybuchem.
W pismach dziekana mogą się również pojawić wzmianki o stanie zdrowia duchownych. Jeden z dziekanów, po dokonanych zimą objazdach kościołów parafialnych w celu sprawdzenia akt stanu cywilnego i przeprowadzenia wizytacji dziekańskiej, 26 marca 1830 roku, tłumacząc swoją niedyspozycję, w prośbie skierowanej do konsystorza napisał: Nabawiłem się w nogach i rękach romantyzmu, topiąc się w tak wielkich śniegach, jakie były, a cierpiąc dotąd darcie w rękach, wiele pisać nie mogę. Statystyki przekazywane zwierzchnikom przez dziekanów podają również dane demograficzne dotyczące wiernych. Wykazy ludności katolickiej w dekanacie brzeźnickim, tworzone co roku, zawierały liczbę urodzonych, ślubów i zmarłych z podziałem na płeć i miejsce zamieszkania oraz łączną liczbę ludności w poszczególnych parafiach. Adnotacje zamieszczane w wykazach udzielonych sakramentów zawierają informacje o religijności wiernych. I tak charakteryzując w 1847 roku wiernych parafii Dworszowice, zapisano w raporcie: Najświętszy Zbawca między swemi 12 apostołami miał bezbożnego jednego, tak i u mnie, między 600 dusz musi znaleźć się choć dwóch, co w kościele nigdy ich nie widzę. Takimi są Hipolit Wierzbicki, służący w tamecznym folwarku w obowiązkach ekonoma, i chłop Czajkowski, rolnik. Co do zachowania uroczystych świąt, tak się dzieje, jak widzimy w całej okolicy częstochowskiej, że aż wnętrzności bolą, jak zmuszony jest lud formankami pańskie odrobiać. W aktach dziekańskich pojawiają się również protokoły zeznań świadków, na przykład dotyczące sporu granicznego i uczestników tegoż. Dziekan Brzeźnicki spisał na przykład protokół z 23 stycznia 1828 roku z przesłuchania przedstawionych z imienia, nazwiska, wieku i miejsca zamieszkania rolników, zawierający wywód słowny przedstawionych świadków dotyczący praw własności do niwki, prawdopodobnie należącej do probostwa w Wiecu, a przejętej przez dziedzica dóbr Krzywanice. W aktach dziekańskich znajdują się również informacje o przestępcach pochodzących z danej parafii. Konsystorz foralny Piotrkowski 10 marca 1851 roku zawiadomił dziekana o wyznaczeniu kary skazanemu za zabójstwo Jacentemu Waleńczykowi, włościaninowi zamieszkałemu we wsi Łuszczanowice w parafii Sulmierzyce. Jacenty Waleńczyk w czasie kłótni 3 razy uderzył w głowę kopaczem od gnoju Mateusza Zyburę, w wyniku czego poszkodowany zmarł po 5 dniach.
Konsystorz przesłał dziekanowi wyrok wydany przez Sąd Kryminalny Guberni Warszawskiej z 29 listopada 1849 roku, skazujący winnego na 6 miesięcy więzienia w wieży i na pokutę kościelną. Złoczyńca miał udać się do spowiedzi na Jasną Górę, a podczas mszy świętej, zwanej wotywną, winien leżeć krzyżem. W piątki miał zachować post, jedząc tylko chleb i pijąc wodę. Zabójca miał również wynagrodzić rodzinie ofiary swój czyn. Wyjątkowo w aktach dziekańskich mogły się zachować dane o charakterze kartograficzno-topomastycznym. Wykazy miejscowości pozwalają dokładnie ustalić zasięg parafii. Spis z 1857 roku pod tytułem Wykaz znajdujących się w dekanacie brzeźnickim parafii, wsi i ich ludności oraz które z nich do jakiego powiatu i gminy należą, podaje w rubrykach dane o przynależności administracyjnej poszczególnych miejscowości w dekanacie. Akta dziekańskie to również źródło do badań nad szkolnictwem. Wynikało to z faktu pełnienia przez niektórych dziekanów funkcji organizatorów szkół w okręgu. Włączony do akt dziekański poszyt organizatora szkół dostarcza podstawowych danych dotyczących ówczesnego szkolnictwa elementarnego. Zawiera informacje o stanie lokalnych szkół. Są tam informacje o obsadzie personalnej szkół, to jest nauczycielach i uczniach. Szczególnie cenne są wykazy imienne uczniów wraz z podanymi postępami w nauce. Tabela półroczna, wyszczególniająca uczniów Szkoły Centralnej Kiełczygłowskiej w roku 1818-19, zawiera kilkanaście rubryk z danymi, takimi jak numer bieżący, imiona i nazwiska oboje i płci, lata ich wieku, religia, stan rodziców, odległość ich zamieszkania, mile, pierwsze przyjście ucznia do szkoły, czego się uczy i w czym postępuje, konduita, liczba dni opuszczonych w całorocznych naukach, z jakich przyczyn, stan budynków szkolnych, adnotacja. Przodek referenta został opisany w następujący sposób, czyli autora tekstu. Mateusz Kuleński, lat 13, katolik, syn rolnika, zamieszkały 1/8 mili od szkoły, zaczął naukę 29 stycznia 1816 roku. Zaczyna czytać, pisać i liczyć, pojętny, opuścił 224 dni nauki z powodu pomocy w pracach rodziców w pasaniu bydła. Dużo informacji dostarczają wszelkie wykazy i protokoły, np. założenia szkoły czy egzaminów na nauczycieli, zawierające skrócone życiorysy kandydatów. Dane pozwalają na ustalenie stanu budynków szkolnych, uposażenie szkół. Akta dziekańskie zawierają informacje dotyczące działalności osób świeckich należących do instytucji związanych z Kościołem, jak na przykład dozory kościelne. Akta dozorów zawierają opisy stanu majątków, probostw, dokumentację remontów, rachunki z kasy pokładnego, protokoły posiedzeń dozoru, czy też protokoły wyboru członków dozoru, wśród których znajdowali się parafianie.
Dzięki protokołom można ustalić uczestnictwo tych osób w zebraniu lub powody absencji związane np. ze stanem zdrowia. Na tej podstawie pozyskujemy również autografy członków. Przykładowo raport z 1829 roku wykazał braki w obsadzie dozoru kościelnego w parafii Ligota Wielka. Jeden z członków, Ludwik Strzelecki, cytat, ociemniawszy zupełnie, stał się niezdatnym, a po śmierci dziedzica Karśnickiego pozostała dziedziczka okazała się w przedmiocie dozoru wcale nieczynna. Podsumowując, akta dziekańskie zawierają informacje o wiernych oraz o personelu probostw należących do dekanatu. Dla genealogów posiadających wśród antenatów np. organistów, gospodynie plebańskie, nauczycieli, uczniów, chłopów plebańskich lub krewnych duchownych są ciekawym materiałem do eksploracji. Piszący te słowa znalazł wśród nich sporo danych odnośnie swoich przodków i ich bliskich. Dokumentacja tego typu ma charakter uzupełniający o ciekawe wątki biograficzne w stosunku do źródeł podstawowych, jakimi są na przykład akta stanu cywilnego czy metryki. Dziękuję Państwu bardzo.
Widać w aktach dziekańskich różne informacje się znajdowały. Ciekawy jestem, tak jestem z innej beczki, tak zapytam. Drążę, drążę, szukam prababki i nagle się dowiaduję, że była gospodynią u księdza. Wtedy szukam doktora Piotra Szkutnika, on mi udostępnia informację i ja już wiem, kto był pradziadkiem. Tak to sobie wyobrażam. Cieszę się, że takie informacje również się znajdują. Tak z ciekawości, ja kiedyś przeglądałem praszkowskie, wprawdzie nie dziekańskie, akta proboszczowskie i tam było też opisane, że natychmiast miał się gospodyni pozbyć, podobnie jak tutaj w tym referacie miał się pozbyć, a on odpisał: nie pozbędę się, a domu nie opuszczę. Nazywał się Nalichowski, był proboszczem. Ale to nie był mój dziadek. Nie, <laughs> nie. A, moi drodzy, szanowni Państwo.
To już tak ogólnie. Otóż znaczna część z tych ksiąg dziekańskich i wójtowskich została zindeksowana i znaleźć je można u Mormonów pod hasłem konkretnej parafii. Najłatwiej wchodzić przez naszą stronę, ja to wyświetlałem przy swoim wykładzie Genealodzy Częstochowa i tam jest ścieżka do Family Search i wejść na parafię. Proszę się nie mylić, nie zmylić, jest tam napisane Inne dokumenty parafialne. I tam są te wszystkie księgi, tak w uzupełnieniu. Dziękuję.
Dokładnie to dotyczy Praszki i innych parafii również. Ja tak tylko dodam, że...
No, z całego archidiecezji częstochowskiej.
Tak. A tak tylko na marginesie powiem, że pan doktor Szkutnik jest z Szadku, a to jest rzut beretem od Praszki. Dobrze, nie chciałem tu mówić, że stolicą polskiej genealogii jest absolutnie Praszka. Przecież wszyscy wiedzą, że Brzeg chciałem powiedzieć.